Witam. Chciałem pokazać Wam macierzankę zwyczajną. Jest to zioło jak każde inne. Trochę mniej ma tego olejku eterycznego niż tymianek, który jest obok. Też jest macierzanką, ale ma podobnie zresztą jak tymianek, fajną cechę, że jest rośliną okrywową, więc nada się pod rośliny, ale również jest rośliną szalenie miododajną, co można zobaczyć. Jest dosłownie pszczoła na pszczole. Naprawdę <laughs> jakby tutaj ul był gdzieś 2 metry dalej, ale jest jakieś 50 metrów stąd. Jezus, naprawdę <laughs> jest od groma tych pszczół. I wiem, że na pewno macierzanka się u mnie znajdzie. Tymianek już jest, macierzanka zwyczajna też przyjdzie. Pszczółkom się przyda. No, macierzanka zwyczajna ma kwiaty bardziej fioletowe niż tymianek. Dlatego jest ładniejszy. No. Ma mniej tego olejku, ale coś za coś. Będę miał to i to. Zresztą mieszańce między tym i tym są również. To jest macierzanka cytrynowa podobno, która chyba jest tutaj. Ale niestety na razie nie ma zbyt wiele kwiatków. No to dzięki, cześć.